<clears throat> Jeżeli złościsz się na szefa lub na klientów, że zawalili cię robotą, jeżeli złościsz się na partnera, że wszystko ogarniasz samodzielnie, jeżeli złościsz się na matkę, że wtrąca się do twojego życia, jeżeli złościsz się na własne dziecko, że nie masz przez nie grama swobody, to zawsze jest informacja o tym, że nie trzymasz granic, że nie stawiasz ich w dobrym miejscu. Mój chłopak, mój były chłopak, który był sędzią piłkarskim, lubił mówić: grasz tak, jak przeciwnik na to pozwala. I ta metafora z boiska bardzo dobrze oddaje to, że wszystkie nasze złości zwykle są adresowane do tych ludzi, którzy włażą nam na głowę, ale tak naprawdę adresatem tej złości jesteśmy my sami, bo nie postawiliśmy granicy, nie daliśmy jasnej informacji. Hej, tu jest moja granica, nie przekraczaj jej.